So you gotta let me know. Should I stay or should I go?
Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Far Cry cztery. W poprzednim odcinku mówiłem, że warto byłoby e, może podbić w końcu jakąś pierwszą twierdzę, więc zgadnijcie, co będę w dzisiejszym odcinku robić. Tak jest, będę podbijać twierdzę. Właśnie tą tutaj. W sumie to jest twierdza najbliżej mnie, bo są, jest kilka twierdz rozsianych po mapie. No to zdecydowałem się tą, co jest najbliżej, przejąć. No więc tak, oczywiście nie wparuję do środka z karabinem, czy co gorsza może z łukiem, tylko postaram się to jakoś podejść do tego taktycznie. Podejść do tego taktycznie. Wejdę sobie tutaj na jakiś wyższy teren, zrobię jakiś taki zwiat podstawowy, no a potem się zobaczy. Powolna, cicha eliminacja przeciwników, wyłączenie alarmów i tak dalej. Bo taka forteca jest pełna wrogów i jak wezwą posiłki, to może być naprawdę niebezpiecznie, więc lepiej to zrobić po cichu. I teraz sobie przypomnę, jak to się grało w Sniper Ghost Warrior trzy, gdzie robiło się bardzo podobnie wszystko. Z tym, że trochę to Sniper Ghost Warrior czerpał z, z Far Cry'a właśnie trzy i cztery, a teraz grając Far Cry cztery przypomniał mi się Sniper Ghost Warrior trzy, więc trochę tutaj koło się zatacza. Dobra, tu mamy psa, chciałbym jak najwięcej wrogów tutaj oznaczyć sobie, żeby nie być zaskoczonym przez żadnego z nich. No i tak, tu widzę jest alarm. Tam jest alarm. I chyba tylko jeden? Tylko jeden alarm? Na taką twierdzę? Znaczy się tylko dwa, sorry, tylko dwa alarmy? Niemożliwe, musi gdzieś jeszcze być jeden. O, tam jest, dobra, o tam, tam, tam jest właśnie, o, bardzo dobrze. No, bo dla mnie priorytetem jest właśnie wyłączenie tych alarmów, bo jak właśnie wezmą posiłki, to dupa blada. Dobra. Zajmę się może najpierw snajperami. Jako już są na wysokich punktach, to nikt nie powinien zauważyć nawet ich śmierci. Dobra. Załatwione. Teraz korzystając, że jestem na dobrej pozycji, chciałbym ten tutaj alarm wyłączyć, po prostu w niego strzelając. Przeciwnicy są na tyle głupi, że no... Ja rozumiem, że ta snajperka ma tłumik, ale dźwięk niszczenia takiego tutaj alarmu trochę powinno być słychać. No ale dobra, tam dla mnie to nawet lepiej, wiadomo. Dobra, ten gościu sobie poszedł, niestety jest to...
Ciężko opancerzony strażnik, a takich to ja się trochę boję. O, uwaga, jest gościu. I też ciężko opancerzony, cholera jasna. Dobra, spróbuję może jakoś tutaj zejść, bo patrzę, że z tej skały można się dostać na mury. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Tak więc, teraz trzeba jeszcze ten alarm wyłączyć. A potem zajmę się tamtym ostatnim. No to jest priorytet. Najgorsze, co dla mnie może być właśnie, to nie, że mnie jakoś wykryją później, po zniszczeniu alarmów, tylko właśnie jak mnie wykryją, kiedy alarmy jeszcze działają, bo wtedy wezwą posiłki. A ja oczywiście staram się to zrobić w moim ulubionym stylu, czyli po cichutku. No i teraz tak. Jakby się tam dostać do tego alarmu, bo nie mogę oddać stąd strzału i to jest trochę problematyczne. Nie mogę też przejść na tamtą stronę, chyba. Da się tu wspiąć? Nie da się, o kurde, to trochę stawia mnie w trudnej sytuacji. Jakby się tam dostać bez zaalarmowania nikogo? Przydałoby się na tamtą część murów wejść, ale jak do cholery? O, jeszcze jeden gostek. Dobrze, że go zauważyłem. Kurde, no, że nie mogę stąd oddać strzału, no, może jakoś... Czy mi się wydawało, czy tam ktoś jeszcze był? O, jest dwóch! Cholera. Może zeskoczę tutaj i jakoś się tam dostanę dołem. Będzie to niebezpieczne, ale może się udać. Oj, tutaj będąc to już trochę ryzykuję. Nie. Tylko nie pies. Słyszałem psa. Dobra, gdzie ten drugi alarm był? Powinienem być w stanie go teraz zauważyć, chyba. O, jest tam, jest. Dobra, to, to, to jest ta skrzyneczka, ta żółte coś, co widzę? Chyba tak. No i miodzio, wszystkie alarmy wyłączone. Żaden wróg na razie nie zaalarmowany, więc idzie po prostu jak po maśle. A tutaj nie powinno... O! Jeszcze jeden gościu. A próbowałeś się przede mną schować, co? Niestety ci się nie udało. Dobra, teraz zajmę się po prostu eliminacją tych wszystkich tutaj przeciwników, zostawiając na koniec tych ciężko zbrojnych. Tych opancerzonych się znaczy. Tych opancerzonych znaczy się, o <laughs> tak chciałem to powiedzieć, dobra. Okej. Martwi mnie ten pies, czy on tutaj nie zobaczy tego trupa. Ja w ogóle nie mam innej broni z tłumikiem, przydałby się pistolet też z tłumikiem. No ale cóż. Bo tutaj jest dwóch gości.
I tak myślę, jakich dwóch zabić, żeby jeden drugiego krzycząc nie zaalarmował. Czy ja nie mam takiej umiejętności do wykupienia przypadkiem? Aha. Nie, moment, bo nie pamiętam. Była tu taka umiejętność, że jak zabijesz jednego, to jeszcze potem możesz... A, dobra. Kliknąć F, potem jeszcze lewy przycisk myszy. Okej, spróbuję tak zrobić z tymi tutaj dwoma skurczybiekami.
That witch doctor is real. My friend saw him once. He was smoking a pipe near a cave.
Jest. Ha, nieźle na razie. Na, ra na razie naprawdę nieźle. Jeszcze żaden mi gościu nie zauważył. Nie wiem, czy jest jeszcze tutaj jakiś, którego nie zauważyłem, czy coś. Ogólnie patrzę, że piesek się zbagował. Tylko problem jest taki, że nie jestem w stanie chyba tego zrobić w stu procentach po cichu, bo... Bo ten ciężki straż... tych ciężkich strażników nie da się chyba zabić atakiem właśnie, z tego co pamiętam, takim, wiecie, no tą maczetą, co mam, tą kukri właściwie. No ale w sumie spróbuję. Alarmy wyłączone, nie mam nic do stracenia, już większość przeciwników zabita. Wybacz, piesku, ale byłeś po złej stronie niestety. A nie pamiętam, czy ich się da tak zabić, tak szczerze mówiąc. Naprawdę. Nie da się, dobra, to ja, jak było w ogóle C cztery, bo ja mam jakieś C cztery? O cholera. Zauważyli mnie. Dobra, pierdziele. Zauważyli mnie niestety. Zaraz się schowam i moment. Bo tutaj było coś. Pod dziewiątką jest C cztery. O! Super. No to chodźcie, no. Podejść. O, tam jest jeszcze jeden jakiś gościu. O! I tak się walczy właśnie z ciężko opancerzonymi przeciwnikami. Pięknie! Forteca przejęta! I to w bardzo dobrym stylu. Bo to jest jedna z czterech fortec. A no tak, ich było tylko cztery. To w sumie trochę mało. Ale bardzo ładnie. A żadnego alarmu, w sensie no tych... No o, o ten alarm mi chodzi. O, o właśnie o to coś, bo tak oto gości zaalarmowałem, ale co z tego, oni już tam byli wybici. Większość z nich. Dobra, jest tu jeszcze jakiś trup do przeszukania, czy coś? O, ten tutaj jest. Niech będzie. Jeszcze jakiegoś można by przeszukać. Zawsze to się coś pożytecznego podniesie.
Nicely done, Ajay. Farkashot was a tough nut to crack. But capturing Paul is going To be even tougher.
Ogólnie to tak sobie teraz pomyślałem, że właściwie zaplanowałem, postanowiłem, że raczej teraz zajmę się głównie w tym Far Cry'u cztery przechodzeniem questów głównych, a przestanę raczej robić jakieś takie zdobywanie fortów, jakieś tam, wiecie, tych dzwonnic, posterunków, polowania czy coś w tym stylu. Dlaczego? Dlatego, że już trochę tych odcinków z tego Far Cry cztery nagrałem, a bardzo powoli jednak zbliżam się do końca tej gry, a chciałbym jednak tą grę przejść. Chodzi mi o właśnie o główny wątek fabularny, o to mi właśnie głównie chodzi.
What's this about?
Chciałbym to zrobić, lecz no niestety idzie mi to zbyt powoli. Zbyt powoli mi to idzie. Więc trzeba by to przyspieszyć. No ale dobra, jeszcze trochę mi czasu w odcinku zostało, bo dość sobie szybko poradziłem w tym, w tym forcie, to może... No nie wiem, to może być jakaś długa misja, to nie, to może przy okazji jakiś posterunek jeszcze przej- przejmę czy coś, no bo mówię, zostało mi tutaj trochę czasu. No tu jest jakiś posterunek, to go sobie przejmiemy. Pojadę tam tutaj tym łazikiem, buggy. Też taki łazik był w Snajperze Ghost Warrior trzy. Z tym, że to też bardziej, bardziej powinien Sniper Ghost Warrior trzy ludziom kojarzyć się z Far Cry'em cztery niż na odwrót, bo to jednak Sniper, ten Ghost Warrior miał sporo elementów z tych Far Cry'ów wspólnych, widocznych, dlatego że chyba w C I Games to w sumie, no czyli firmie, tej polskiej firmie, której, która stworzyła Snipera, pracował jakiś chyba gościu, który kiedyś był producentem, czy no czy kimś tam w Ubisoftie, co właśnie robił Far Cry'a, nie pamiętam. Chyba Far Cry trzy i być może cztery, naprawdę wyleciało mi to teraz z głowy, czy może tylko trójkę. Dlatego był ten Sniper Ghost Warrior trzy prawdopodobnie dość podobny, bo on chyba trochę robił właśnie przy tym snajperze, a nie, nie chyba trochę, tylko on tam właśnie go współtworzył. No ale dobra, dość gadania, trzeba dojechać w końcu do tego posterunku. No i też w sumie może spróbuję go tak po cichu odbić. Już to cholerne drzewa, chce człowiek na skróty pojechać przez las i tak to się kończy. Dobra, stój. No i tak, ponownie zaczynam od zniszczenia alarmów. Nawet nie wiem, czy mi się chce wszystkich przeciwników to oznaczać. Cholera, kolejny ciężko zbrojny. Nie wiem, czy chce mi się oznaczać przeciwników, natomiast z chęcią bym na początku właśnie samy zniszczył jednak te, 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 te alarmy. Właściwie tylko jeden. Mi się wydaje, jakby to był tylko jeden alarm. Cóż, bardzo możliwe, więc będzie to bardzo proste. Teraz to sobie możecie mnie zauważyć, mam to w nosie, zniszczyłem alarm.
O cholera. No pięknie. A tych tutaj wybiję z łuku. Nie będę sobie ułatwiać sytuacji, wyciągać jakichś... Panowie, świnie wystraszyliście. Zobaczcie, jak uciekają, biedne świnki. Jak wy możecie tak? Nie będę ułatwiać sobie sytuacji i wyciągać jakiegoś karabinu czy coś. Załatwię wszystkich z łuku. No może tylko tego ciężko zbrojnego załatwię już później C cztery. Och cholera, jasna. Bo ja nie lubię, jak tutaj, o, jak dostaniemy, to tak się kamera nam dziwnie trzęsie. To utrudnia życie. No chodź, podejdź. Tak jest. Ponownie przejąłem obóz bez żadnego problemu. No, odblokowując sobie dzięki temu yy, szybką podróż właśnie, bo to jest w tym Far Cry'u przydatne, szybka podróż, bo jak jeździć w każdy zakątek mapy samochodem, czy też iść pieszo, to trochę daleko, więc taka szybka podróż jest bardzo przydatna. Sprawdźmy, czy mam ja jakąś nową broń, czy, czy coś.
As soon as I'm better, I'll plan another attack. Make him pay.
Dobra, amunicja uzupełniona. Co by tu można było kupić? Kamizelkę sobie kupię kuloodporną, bo zniszczyli mi skurczybyki. Dobra, co ja tutaj mogę jeszcze kupić? No kasy trochę mam z tego, co widzę, więc warto by to wykorzystać. Z tym, że tu nie ma jakiejś broni, które chciałbym kupić, bo chciałbym kupić na przykład tą broń, ale jej jeszcze nie mogę. Muszę ukończyć więcej misji w kampanii lub też wyzwolić dziewięć dzwonnic, żeby ją otrzymać za darmo. To muszę widocznie wykonać więcej misji, bo tych dzwonnic mi się nie chce. To też bym sobie kupił, bo fajne, bardzo fajne. Chyba że coś wyjątkowego sobie kupić, bo tutaj te bronie są dość, dość ciekawe, z tym, że te tutaj mnie nie ciekawią, a te, co tutaj są jak dla mnie najfajniejsze, są cholernie drogie. A to to co w ogóle? Bo one są tutaj jakoś specjalnie ulepszane, te bronie. No dobra, tam kiedyś się może kupi. A tak to jeszcze nic mnie tu nie interesuje. Przynajmniej nic, co mnie interesuje, nie jest jeszcze odblokowane. To tej broni to nie lubię, pamiętam ją. R P G, R P G to ja nie potrzebuję. Shotgunów nie używam. No to na razie nic tutaj nie kupuję. Niestety. Trzeba więcej misji wykonać z głównego wątku fabularnego.
Żeby móc odblokować więcej broni. A to co? To broń tego chyba ciężkiego strażnika. No w sumie zapomniałem... Nie, nie chcę kołacha. Zapomniałem tych gości przeszukać jeszcze. A w ogóle gdzie są te świnie? Patrzcie, jak spłoszyli świnie. O, tu jakaś leży, ale to chyba... O, tu są świnki. Dobrze, że nie uciekły daleko. Może się ta skóra świńska do czegoś przyda. Kto wie, w przyszłości może tak. O, ten tutaj akurat był w trakcie oprawiania tej świni. Patrzę, że on coś tutaj ciął, ciął, ale jakoś nie przeciął jej, więc chyba by to robił ruski miesiąc. Czy też nawet ruski rok. O, znowu mak hodują, zobaczcie. Skurczybyki. A ja ostatnio przecież yy, odbijałem taką fabrykę tych narkotyków, gdzie były maki. Oni tutaj swój jeszcze hodowali. Spalić to. Tylko ja mogę tutaj uprawiać maki. Spalić to w cholerę. Chociaż ja przejąłem tą strażnicę. Więc teraz te pole jest moje. To na cholerę spaliłem swój mak. Ach, cholera, tak to jest, jak człowiek nie pomyśli, co robi. Dobra, już trudno, spaliłem. Nieważne, tyle co mają w tamtej fabryce powinno im starczyć. No nic. Zmarnowałem mak, trudno. Okej, słuchajcie, tak więc w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. W następnym, tak jak zapowiedziałem, z, na pewno będę chciał przejść jakiś quest z głównego wątku fabularnego, jeszcze w następnym, jeszcze w następnym, żeby jakoś tą grę w końcu ukończyć, bo trochę za wolno mi to idzie, tak, tak przynajmniej uważam. Tak więc jak wspomniałem, w tym materiale to już wszystko. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!